Z pierwszym światłem przychodzę, Panie, Twoja miłość nie zna granic. Z pierwszym światłem przychodzę, Panie, Twoja miłość nie zna granic. Twoje miłosierdzie trwa. Twoje miłosierdzie trwa. Z pierwszym światłem przychodzę, Panie, Twoja miłość nie zna granic.
Z pierwszymi promieniami słońca witam Cię, Boże. Dzień budzi się do życia, a wraz z nim moja dusza do modlitwy. W tym świętym poranku przynoszę Ci ciszę, wdzięczność i pragnienie obecności. Niech ten czas będzie spotkaniem serca z tym, który jest światłością. Szczęść Boże! Niezwykle miło mi powitać Was, bracia i siostry, o poranku. Niech ten dzień będzie dobry. Zapraszam do wspólnej modlitwy. Kochani, módlmy się w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie, który zbudziłeś mnie do życia, dziękuję za nowy dzień i oddech, który we mnie tchniesz. W Twoje ręce oddaję wszystkie myśli, decyzje i spotkania. Niech moje słowa niosą pokój, a moje gesty odzwierciedlają Twoją miłość. Niech Twój duch mnie prowadzi, abym we wszystkim odnalazł Ciebie i był światłem dla innych. Amen.
Promień poranka dotyka powiek, milkną sny, a rodzi się cisza. W niej czeka głos, nie krzyczy, zaprasza. Delikatnie, jak dłoń, która zna Twoje imię. Promień poranka dotyka powiek.
Ten, kto zaczyna dzień z Bogiem, nie będzie szukał światła, stanie się światłem. Bracie, siostro, zakończyliśmy spotkanie sercem otwartym. Niech ziarno modlitwy zakiełkuje w codzienności. Niech każdy krok będzie odpowiedzią na Bożą miłość.
Bracie, siostro, trwajmy w pokoju. Niech Pan rozświetli Twój dzień pokojem, niech Jego łaska towarzyszy Ci w każdym słowie i decyzji, a Jego duch prowadzi Cię ścieżką miłości. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
W ciszy poranka jesteś, w drżeniu liści i oddechu, w świetle, które nie gaśnie. Twoje imię trwa, Twoja obecność przemienia, Twoje spojrzenie koi. Boże, w ciszy poranka jesteś, w ciszy poranka jesteś.
Jestem prowadzony światłem Boga, nawet wtedy, gdy niebo zakryte jest chmurą. Bracie, siostro, jeśli te słowa dotknęły Twojego serca, zostaw polubienie i subskrybuj. Razem twórzmy przestrzeń modlitwy, refleksji i duchowego wzrostu. Niech dobro się rozszerza. Miłość, która budzi dzień, nigdy nie zasypia. Niech Twój dzień będzie napełniony pokojem, Twoje serce ufnością, a każda chwila obecnością Boga. Do usłyszenia.
Odchodzę z ciszy napełniony, z Twoim imieniem na ustach, z Twoim pokojem w sercu. Nie kończy się modlitwa, ona idzie ze mną. Nie kończy się modlitwa, ona idzie ze mną. Amen.